No, dobry wieczór, to już tak nagrywam seryjnie w ogóle, nawet koszulki nie zmieniłem, słuchajcie, ale sobie wyciągnę naszyjniki, żeby wyglądało, że jest inaczej, moi drodzy. No, to się podziało w ciągu wieczora, nie, nie mówcie mi, że kurwa teraz telefon dzwoni. Przepraszam was najmocniej, ale muszę ten telefon odebrać. Mogę? Mogę? Dobra, ode- odbiorę ten telefon. Hello? Dobry wieczór. Marysia.
Halo?
Tak. To jest to niebezpieczeństwo, że słuchajcie, bo mam w ogóle tak skonstruowany dom, że mój stryszek graniczy z resztą mieszkalną domu, gdzie znajdują się dwie sypialnie i łazienka na pięterku. Na dole mamy oczywiście nasze ulubione living roomy i tam w ogóle inne takie wypasy, ale tą górkę mamy taką mieszkalną, co kochanie. No a ten pokój, gdzie ja mam, to jest w ogóle stryszek, znaczy to kiedyś był stryszek, moja mama tu zawsze suszyła pranie. To był stryszek. A ja z tego stryszku, jak się wprowadziłem, zrobiłem swój taki pokój mieszkalno-żyjący i, i nagrywający, i studio nagrań w ogóle. E, prawie jak w Hollywoodzie. No i tutaj mamy też te, no mamy telefon w całym domu, ale oczywiście matka zawsze go przynosi tutaj, bo ma blisko. Dobra, przepraszam was, nalatałem się. No i słuchajcie, co się wydarzyło. Pani Maria Czubaszek umarła. Sobie, odeszła. E, siedemdziesiąt sześć lat, no to słuszny wiek w sumie, prawie osiemdziesiątka. Em, tam wrzuciłem w wpis komentarz, co oczywiście spotkał się z krytyką, jak to zawsze. Ry, ry, te w ogóle, słuchajcie, w ogóle te wasze bogoojczyźniane, znaczy nie wasze wszystkich, ale niektórych bogoojczyźniane rzeczy mnie rozpierdzielają. Słuchajcie, Maria Czubaszek jest jedną z moich największych inspiracji w życiu, jeśli chodzi o, teraz mówię zupełnie poważnie, bez prześmiewności, e, jeżeli chodzi o budowanie, budowanie mojego stylu retorycznego, to pani Maria Czubaszek była moją największą inspiracją w czasie studiów. Prawie wszystkie, prawie wszystkie, bo nie wszystkie, ale prawie wszystkie felietony, które pisałem w trakcie studiów, zwłaszcza takie felietony y, sprawdzianowe, egzaminacyjne, różne prace, y, prace domowe, były oparte, były bardzo często motywowane panią Marią Czubaszek i jej retoryką, jej sposobem mówienia, jej sposobem bycia, jej sposobem myślenia. Zresztą e, myślę, że jesteśmy o tyle do siebie podobni, na tyle sobie przyswoiłem retorykę pani Marii Czubaszek, że do dzisiaj właśnie jestem taki jak Maria Czubaszek. No, jestem, jestem osobą e, bardzo ironiczną, tak? Żeby nie powiedzieć złośliwą. Cześć, kochani. No przyszło moje psisko, ona też uwielbia Marię Czubaszek. Tak, moje psisko. Pupę drapamy? No. Tam wiem, niektórzy znowu będą zniesmaczeni, że gadam z psem zamiast z wami. Co pupa? No co pupa? No tak, Maria Czubaszek umarła. No. Idź się napij wody z tego, z tego powodu.
Słuchajcie, nie, to, to wiecie co, bo tam ludzie odbierają to różnie. To nie jest, ja się cieszę z czyjejś śmierci. Słuchajcie, na każdego przyjdzie pora, kochani, na każdego. Na jednego wcześniej, na drugiego później. Maria Czubaszek umarła we właściwym momencie moim zdaniem, ponieważ już zaczyna mieć moim zdaniem, to jest moje zdanie, demencję starczą i, i odchyły od normy i, i zaczęła się chyba gubić w tym wszystkim, co robiła. Natomiast tak jak mówię, ona zawsze, ona jest dla mnie nieocenionym źródłem e, retoryki prześmiewczej. To, co ona uprawiała, mówiąc, pisząc, to są rzeczy, które naprawdę mnie całe życie inspirowały. I, i to naśladowałem, a naśladownictwo, moi drodzy, jest najlepszą formą, formą pochlebstwa. A ja zawsze podążałem za trzema postaciami. E, jedną z nich była właśnie Maria Czubaszek. A dwie inne wymienię w innych odcinkach. Bo należy im się, należą im się od, oddzielne odcinki. Ja dzisiaj robimy trybut dla pani Marii Czubaszek. Dziękuję ci, pani Mario, że paliłaś na wizji, bo robię dokładnie to samo teraz. Dziękuję ci, pani Mario, za to, że pisałaś y, teksty nie przebierając w słowach. I dziękuję ci, pani Mario, że wypowiadałaś się na wizji nie przebierając w słowach. I dziękuję ci, pani Mario, że nauczyłaś mnie y, tego, że można być niepokornym i nadal szanowanym. I tu składam mój głęboki szacunek dla pani Marii. Wbrew temu, co wszyscy powiedzieli o pani Marii. No. A teraz y, druga część programu, tata tam, zrobiłem sobie dzisiaj mały eksperyment. Przyszedł mi spontanicznie do głowy, ale ja mam często takie spontany. Słuchajcie, ja jestem sufitą, my często medytujemy, my medytujemy właściwie pięćdziesiąt tysięcy razy dziennie i w czasie tych medytacji przychodzą różne pomysły do głowy, a mnie dzisiaj przyszedł taki pomysł do głowy, jeden z wielu. A mianowicie postanowiłem e, napisać do wszystkich, których znam. Tam było, znaczy no, do, do wszystkich to nie, ale takich najbliższych, w sensie bliskich, bliskich znajomych, żeby mi pożyczyli dychę do jutra. A dokładnie do po północy. Napisałem do dwudziestu trzech osób. Pożyczyć dziesięć funtów. I jak się pięknie przekonałem, powiem wam tylko jedną rzecz. Smutne i jednocześnie radosne jest to, że te dziesięć funtów dokładnie właśnie przed chwilą, bo dokładnie dostałem potwierdzenie, pożyczyła mi jedna, jedyna koleżanka. I ta koleżanka to jest osoba, która z tych wszystkich osób, do których napisałem, ma najmniej pieniędzy. Nie mówię, że jest biedna, ale jest osobą, która naprawdę em, może nie walczy o życie, ale, ale nie jest osobą, która się jej przelewa. A ta cała reszta to są ludzie, którzy mają bardzo stabilną sytuację finansową. A najprzykrej, naj, najbardziej przykra odpowiedź, jaką dostałem, i muszę ją przeczytać, po prostu muszę ją przeczytać, bo to była naprawdę przykra odpowiedź. Dostałem ją od osoby, która, bo to muszę wyjaśnić na początku. Dostałem ją od osoby, która e, Od której nigdy nic nie chciałem, a która zawsze chciała coś ode mnie. Zawsze. Zawsze ta osoba chciała coś ode mnie. I odpisała mi coś takiego. Nie pożyczam kasy dalekim znajomym, którzy odzywają się tylko wtedy, gdy mają prośby. Jakby zapomniała, że sama miała zawsze prośby, tylko i wyłącznie prośby. Ale to stary mówi o tobie bardzo wiele. A o całej reszcie mówi jeszcze więcej. Nie, no znaczy, nie, przepraszam, bo nie, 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 nie chcę wkładać wszystkich do jednego worka. Są, są tam znajomi, którzy napisali wprost, stary, jakbyś napisał godzinę wcześniej, albo stary, wiesz co, wszystko wysłałem do Polski, nie mam, naprawdę bym chciał, jutro ci mogę pożyczyć. I to mi pokazało pewną skalę też te rzeczy, ale ta wypowiedź, proszę pana, nie pożyczam kasy dalekim znajomym, którzy odzywają się tylko wtedy, gdy mają prośby. A jeszcze tydzień temu byłem bliskim znajomym, jak ty potrzebowałeś towarzystwa. No cóż, wiem, ja wiem, co możecie sobie myśleć. To jest manipulatorstwo albo coś tam, ale nie. No, to się... A wiecie, czym się zainspirowałem? Mam takiego kolegę, który jest bardzo bogatym człowiekiem. Polak tutaj w Anglii. Jest bardzo bogatym człowiekiem. I byliśmy na piwie ostatnio i on mi opowiedział, jaki numer zrobił ze swoją żoną. Wywieźli swoje, bo mają ileś tam trzy czy cztery takie bardzo luksusowe samochody. Wywieźli te samochody do teściów czy gdzieś tam. W domu podej- pozdejmowali firanki z okien, coś tam, taką bidę zrobili. I puścili plotę na mieście. Później wiedzieli, komu powiedzieć, żeby się rozniosło, że są bankrutami. I przez dwa dni grali rolę bankrutów, biedaków. I patrzyli, co się dzieje wokół, w nich, w ich towarzystwie, całym środowisku. I tam się działy takie rzeczy właśnie, że, że masę osób przychodziło tylko popatrzeć na to, jak oni biednie wyglądają, pod, postać pod ich domem, pośmiać się, zdjęcia sobie porobić. I znalazły się dwie osoby tylko wśród tej całego towarzystwa, które przyjechały do nich. Jedna przyjechała i powiedziała, że zapłaci wszystkie ich długi, a druga osoba przyjechała i przywiozła w torbie czterdzieści tysięcy funtów. Mówiąc, słuchaj, dla mnie to są drobne, zagospodaruj to jak chcesz, jak się odbijesz, to mi oddasz. To są przyjaciele. Nie chodzi o rozmiar kasy, chodzi o zachowanie. No. E, tam się miałem odnieść do czegoś. Tak, miałem się odnieść do... A właśnie, miałem się odnieść do krzyża! Do krzyża odwróconego. E, czekajcie, znajdę komentarz i znajdę nika. E, bo to jest bardzo ważne. Ja się lubię do ników odnosić. Proszę, szanowny pan lub pani, bo nie wiem. Czemu wy wymyślacie takie skomplikowane niki, zwłaszcza jak już jest człowiek po kilku piwach? Sore West Side. Aha, Sore West Side. Okej. E, drogi kolego, piszesz Krzyż Świętego Piotra, forma o krzyżach będąca odwróceniem o sto osiemdziesiąt stopni krzyża łacińskiego. Nazwa nawiązuje do tradycji o śmierci apostoła Piotra, który został ukrzyżowany głową w dół. Zamiast mlaskać ozorem, to już do mnie tak personalnie, to zacznij bardziej orientować się w tematach, które poruszasz, homoseksualisto muzułmaninie. No więc homoseksualista muzułmanin mówi ci tak, mój drogi kolego Sor Westside, że ja poruszam tematy, a resztę zostawiam widzom. I to mnie bardzo kręci, wiesz? To mnie bardziej kręci niż pedofila Disneyland.
Yy, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że yy, powiedz mi, ile osób, może inaczej, widzowie, ilu z was wiedziało o tym, że święty Piotr został ukrzyżowany głową w dół? Dobra, teraz lecicie do Wikipedii i sprawdzać, bo dokładnie to pewnie zrobił pan Sir Westside, czy pani Sir Westside, e, e, kto o tym wiedział. Ale pomijając to wszystko, dobrze, odwrócony krzyż. To w takim razie, skoro jest to znak ukrzyżowania apostoła Piotra, to dlaczego Kościół katolicki uważa, e, i zwłaszcza księża, zwłaszcza księża e, e, ci od egzorcyzmów, egzorcyści, uważają odwrócony krzyż za znak szatana? Przecież to jest to, odwrócony krzyż jako znak szatana jest wykładnią Kościoła katolickiego, moi drodzy. To widzę tutaj bardzo dużą sprzeczność. To albo Wikipedia kłamie, albo Kościół katolicki kłamie, albo wszyscy kłamią. Bo ja, mówiąc o odwróconym krzyżu, o którym mówiłem w tym odcinku, o którym mówiłem, odnosiłem się dokładnie do tego, jakie podejście Kościół katolicki jako instytucja ma do odwróconego krzyża. To więc skoro apostoł Piotr został ukrzyżowany na odwróconym krzyżu, to dlaczego Kościół katolicki zrobił z tego krzyż szatański? I tak go nazywa? To jest pytanie retoryczne. Znaczy może nie nawet... Nie, to nie jest retoryczne pytanie, to jest pytanie do was, moi drodzy widzowie. Jak zwykle liczę na to, że się wszyscy odniesiecie do tego i chętnie posłucham tych wszystkich rzeczy. Waszych uwag, opinii, odnośników. Linki wrzucajcie. Ja bardzo często akceptuję. Jak pornosy wrzucacie, to nie. Znaczy nie, że nie lubię, bo lubię, ale nie, nie na, na kanale. Wiecie, o co chodzi. No a teraz to ja idę z moi drodzy z piesiem i będę dalej montował koncert, bo słuchajcie, koncert Jasona to jest, to jest koncert Jasona jest tematem w ogóle tygodnia, także wiecie, o co chodzi. No a jednocześnie chciałbym bardzo podziękować, yy, bardzo bym chciał podziękować Agacie, Agata, za twoją postawę obywatelską i za to, jak się fantastycznie zachowałaś. Byłaś jedyną osobą z tych dwudziestu paru osób, które nie zapytał, bo cała reszta pyta, i byłaś jedyną osobą, która nie zapytałaś mnie, po co mi te pieniądze są potrzebne. Bo cała reszta pyta, ale co, zabrakło ci na coś, nie masz na chleb, czy co? Ty byłaś jedyna, która nie zapytałaś, tylko napisałaś do mnie: Michał, daj mi pięć minut, bo weszłam do domu, zaraz ci przeleję. Nie pytając mnie w ogóle o nic. I ta dycha pewnie już na moim koncie, nawet nie sprawdzałem. I za chwilę ci ją odleję, Agata, bo nie jest mi potrzebna ani do życia, ani do picia, ani do niczego. Po prostu zrobiłem sprawdzian. No. Królik, ty idź spać, bo ty jutro wiesz, że masz ciężki dzień. To jest piątek. No bo ja się w króliczku zakochałem. Takim małym bunny bunny. <laughs> No. Wiosna jest, to się w króliczku zakochałem.
Nie, słuchajcie, nawet nie pytajcie o szczegóły, bo królik jest, yy, yy, dlatego ma pseudokrólik, bo królik jest najbardziej chronioną osobą w moim otoczeniu. Wszystkich możecie widzieć, psa, matkę, wszystkich sąsiadów, ale królik będzie najbardziej ukrytą tajemnicą Jakubowskiego siedemdziesiąt sześć. Nigdy nie będzie na wizji. Nigdy, nawet paparazzi wam nie pomogą. Tyle wam powiem. Dobra, to ja was żegnam teraz i, i idę z psem, a potem montować y, dalej y, Jasona Donovana, żebyście mieli w piątek co oglądać, bo na koncert was zapraszam jutro. No, na koncert was zapraszam. Byliście ze mną, już mówiłem wcześniej, e, byliście ze mną w bibliotece, byliście ze mną nad kanałami, byliście ze mną pochodzić po mieście, pooglądać różne rzeczy, byliście w Leamington, byliście w ogrodach botanicznych ze mną. Teraz będziecie na koncercie Jasona Donovana. Tadam, dam, dam, tam, tam, tadam. No, pozdrawiam was kochani i dobrej nocy wam życzę.